Dlaczego żebrzemy o miłość? Dlatego, że jako dzieci uwierzyłyśmy, że coś jest z nami nie tak, bo mama się skrzywiła, bo mówiła, czego ryczysz, nie ma o co płakać, zobaczysz, jak będziesz dorosła, wtedy zobaczysz, co to są problemy. Albo nie chciała przytulić, albo nie miała czasu. I my jako dzieci tego nie rozumiałyśmy, tylko od razu wzięłyśmy winę na siebie, że to coś z nami jest nie tak. Dziecko nie powie, moja mama ma problem emocjonalny, tak? Albo jest niedojrzała. Tylko dziecko bierze na siebie odpowiedzialność, że widocznie to ze mną jest coś nie tak, skoro mama nie ma dla mnie czasu, skoro mama nie chce mnie przytulić, skoro mama jest ze mnie niezadowolona. I dziś jako dorosłe kobiety żebrzemy, zadowalamy się ochłapami, staramy się, spełniamy oczekiwania, bo idziemy tym starym wzorcem. O tym najnowszy film na moim kanale.